Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że ta codzienna filiżanka kawy może sabotować twoje zdrowie, a ty nawet tego nie zauważasz? Wyobraź sobie, podczas gdy szukasz energii i siły w tej parującej filiżance, w twoim ciele może tworzyć się idealne środowisko dla cichych chorób, takich jak rak. Co gorsza, bez żadnego ostrzeżenia prosty nawyk powtarzany przez lata może prowadzić do napadów lęku, bezsenności, a w najpoważniejszych przypadkach nawet do depresji. To przerażające, wiem. Ale dokładnie to dzieje się dziś z milionami osób powyżej 50. roku życia. Najgorsze? Wiele z nich myśli, że robi coś dobrego dla swojego organizmu, podczas gdy w rzeczywistości wchodzi w niebezpieczny cykl, który może mieć poważne konsekwencje w przyszłości. Kawa, jeśli pijesz ją bez ostrożności i w złych połączeniach, może przyspieszać procesy zapalne w mózgu i sercu. Badania pokazują, że nadmiar kofeiny w połączeniu z pewnymi substancjami obecnymi w popularnych produktach spożywczych i lekach drastycznie zwiększa ryzyko ciężkiej depresji i niektórych typów raka. A być może, kiedy mnie teraz słuchasz, nawet nie zdajesz sobie sprawy, że popełniasz te błędy każdego dnia. To ciche ryzyko, ale możesz mu zapobiec. Najciekawsze jest to, że istnieją proste i bezpieczne sposoby, aby kawa stała się twoim prawdziwym sprzymierzeńcem zdrowia. Ale mało kto wie, jak to zrobić. I właśnie to ci pokażę. Nazywam się dr Józef Nowak i wiem, że ten temat sprawi, że zaczniesz bardziej analizować swoje codzienne nawyki. Dlatego nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić lajka. Dzięki temu zagwarantujesz sobie dostęp do wartościowych informacji, które mogą chronić twoje zdrowie i zdrowie twojej rodziny. Kto wie, może jednym prostym kliknięciem właśnie teraz robisz pierwszy krok, by uniknąć czegoś znacznie poważniejszego w przyszłości. Zaczynamy? Kawa jest częścią codziennego życia milionów ludzi, zwłaszcza tych, którzy mają już ponad 50 lat i szukają energii oraz koncentracji na cały dzień. Nic dziwnego, że każdego dnia na całym świecie wypijanych jest ponad 2 miliardy filiżanek. To wierny towarzysz porannych rytuałów, przerw w pracy, a dla wielu także przyjemność podczas popołudniowych rozmów. Ale za intensywnym smakiem i niepowtarzalnym aromatem kryją się sekrety, o których mało kto mówi. Kawa jest wszechstronna. Pojawia się w czystej postaci, z mlekiem, w wykwintnych deserach, w kawach specjalnych, koktajlach, a nawet w przepisach na dania wytrawne. Problem w tym, że nie zawsze jest spożywana w sposób zdrowy. Dlatego zrozumienie wpływu kawy na zdrowie mózgu i serca staje się kluczowe. Zwłaszcza, że niektóre połączenia z jedzeniem i lekami mogą zamienić ten uwielbiany napój w ciche zagrożenie dla organizmu. Z drugiej strony, Gdy kawa jest spożywana w sposób zrównoważony, może stać się prawdziwym sojusznikiem Twojego zdrowia psychicznego i fizycznego. Związki zawarte w kawie mają silne działanie zarówno na mózg, jak i na ciało. Kofeina na przykład to naturalny stymulant, który poprawia koncentrację, pamięć i dodaje energii, którą tak bardzo cenimy. Oprócz niej znajdują się w kawie kwasy chlorogenowe, które działają jak przeciwutleniacze, zwalczając stres oksydacyjny i zmniejszając stany zapalne, które z czasem mogą prowadzić do chorób przewlekłych. Nie można również zapominać o trygonelinie, mniej znanym związku, ale o ważnym działaniu neuroprotekcyjnym, pomagającym w ochronie zdrowia mózgu. Najciekawsze jest to, że te substancje to nie tylko obietnice. Poważne badania potwierdzają te korzyści. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Harvarda wykazały, że umiarkowane spożycie kawy w ilości od 2 do 4 filiżanek dziennie może zmniejszyć ryzyko depresji nawet o 20%, zwłaszcza u kobiet. Z kolei badanie Predimed przeprowadzone w Hiszpanii wykazało, że włączenie kawy do zrównoważonej diety, takiej jak dieta śródziemnomorska, może obniżyć ryzyko chorób neurodegeneracyjnych, takich jak ciężka depresja i spadek funkcji poznawczych, nawet o 30%. Dzieje się tak, ponieważ kofeina stymuluje produkcję dopaminy i serotoniny, neuroprzekaźników odpowiedzialnych za poczucie przyjemności i dobrego samopoczucia, zwalczając zmęczenie psychiczne, które odczuwa tak wiele osób z wiekiem. Ale czy każda kawa i każda forma jej spożycia daje te korzyści? A może niektóre wybory mogą stanowić zagrożenie dla Twojego zdrowia, zwiększając ryzyko rozwoju chorób, takich jak głęboka depresja czy niektóre typy raka? A Ty, jak pijesz swoją kawę na co dzień? Napisz w komentarzu, czy wolisz ją czarną z mlekiem, czy może w jakiś inny wyjątkowy sposób. I dodaj też zdrowie na pierwszym miejscu, żebym wiedział, że rozumiesz te informacje i dbasz o siebie. Zanim przejdziemy dalej, mam dla Ciebie specjalną wskazówkę. W pierwszym przypiętym komentarzu znajdziesz ekskluzywny link do darmowego e-booka 50 produktów przeciwnowotworowych. Dostępny jest tylko przez ograniczony czas. Nie przegap okazji, by dowiedzieć się, jak te produkty mogą chronić Twoje zdrowie i odmienić Twoje życie. Teraz ważne jest, aby zrozumieć, że mimo wszystkich korzyści, jakie kawa może przynieść, gdy jest spożywana świadomie, istnieje także jej ciemna strona, o której niewielu mówi. I może ona być bardziej niebezpieczna niż się wydaje, zwłaszcza dla osób po 50. roku życia, które myślą, że dodatkowa porcja kawy jest nieszkodliwa. Nadmierne spożycie kofeiny może wywołać prawdziwą burzę w organizmie. Gdy przekroczysz bezpieczny limit, który według Światowej Organizacji Zdrowia wynosi 400 mg kofeiny dziennie, czyli około 4 małe filiżanki kawy filtrowanej, ryzyko gwałtownie wzrasta. Pojawia się niepokój, pogarsza się sen, pojawia się bezsenność, rośnie drażliwość, a często także tachykardia staje się niechcianym towarzyszem. Co więcej, istnieje ciche zagrożenie zwane depresją z odbicia. Mało kto wie, że gdy nagle przerywa się spożycie kawy, mózg reaguje, jakby tracił coś niezbędnego do życia. Pojawiają się objawy odstawienia, skrajne zmęczenie, silne bóle głowy, a w poważniejszych przypadkach tymczasowa depresja, która może całkowicie rozregulować zdrowie emocjonalne. I pytanie, które trzeba sobie zadać, czy ty również pijesz kawę ponad miarę, nie zdając sobie z tego sprawy? Napisz w komentarzu, ile filiżanek kawy zazwyczaj pijesz dziennie. Kiedy myślimy, że ilość kawy to największy problem, okazuje się, że jest coś jeszcze bardziej niebezpiecznego. Złe połączenia. Tak, dobrze słyszysz. Łączenie kawy z niektórymi produktami spożywczymi lub lekami może być prawdziwym zaproszeniem do chorób, takich jak depresja, rak czy inne poważne zaburzenia. Co gorsza, wiele z tych kombinacji to codzienne nawyki, które wydają się nieszkodliwe, ale po cichu niszczą twoje zdrowie. Jednym z najpopularniejszych i jednocześnie najbardziej zdradliwych połączeń jest kawa z czekoladą. Kto nie lubi dobrego cappuccino albo kawałka ciasta czekoladowego z filiżanką gorącej kawy? Wydaje się to takie przyjemne, prawda? Ale mało kto wie, że zarówno czekolada, jak i kawa zawierają silne substancje pobudzające, takie jak kofeina i teobromina. Razem znacząco zwiększają one stymulację układu nerwowego, co może prowadzić do stanów lękowych, bezsenności i niebezpiecznego wzrostu poziomu kortyzolu, hormonu stresu. Badania przeprowadzone przez Uniwersytet w Cambridge wykazały, że przewlekle podwyższony poziom kortyzolu może prowadzić do przewlekłego stanu zapalnego w mózgu, zwiększając ryzyko depresji. Co więcej, nadmiar stymulantów wiąże się z podwyższoną ilością wolnych rodników, cząsteczek sprzyjających mutacjom komórkowym i zwiększających ryzyko raka, według Narodowego Instytutu Raka w Stanach Zjednoczonych. Jeśli często spożywasz kawę z czekoladą, warto przemyśleć ten nawyk. Najlepiej unikać łączenia tych dwóch produktów, a jeśli to możliwe, odczekać kilka godzin między ich spożyciem. Twoje zdrowie mózgu i serca ci za to podziękuje. Kolejnym powszechnym błędem jest łączenie kawy ze słodzonymi napojami. Wiele osób nie może się oprzeć mrożonej kawie z cukrem albo napojom energetycznym o smaku kawy, myśląc, że to tylko niewinny dodatek do ulubionego napoju. Tymczasem rafinowany cukier połączony z kofeiną działa na organizm jak emocjonalna kolejka górska. Gwałtownie podnosi poziom glukozy we krwi, daje fałszywe poczucie energii, a następnie powoduje gwałtowny spadek, wywołując skrajne zmęczenie i nagłe wahania nastroju. Uniwersytet w Londynie ostrzega, że takie wahania poziomu cukru mogą prowadzić do przewlekłego stanu zapalnego, otwierając drzwi do depresji. I jakby tego było mało, diety bogate w cukier są bezpośrednio powiązane ze zwiększonym ryzykiem raka trzustki i piersi, według American Cancer Society. Aby chronić swoje zdrowie, najlepiej pić kawę bez cukru lub używać naturalnych substytutów, takich jak stevia, które nie wpływają negatywnie na poziom cukru we krwi i pomagają utrzymać równowagę. Istnieje jeszcze jedno, trzecie połączenie, które prawie nikt nie podejrzewa o niebezpieczeństwo. Kawa i leki. Wiele osób przyjmuje swoje lekarstwa rano, a zaraz potem sięga po pierwszą filiżankę kawy, nie zdając sobie sprawy, że może to prowadzić do poważnych interakcji. Na przykład, jeśli przyjmujesz środki uspokajające, takie jak diazepam lub alprazolam, kofeina może osłabić ich działanie, zwiększając poziom lęku i utrudniając zasypianie. Podobnie jest z trójpierścieniowymi lekami przeciwdepresyjnymi, takimi jak amitryptylina. Kofeina może zmniejszyć skuteczność leku i nasilić działania niepożądane, takie jak suchość w ustach i zamazane widzenie. Jeśli przyjmujesz antybiotyki, takie jak cyprofloksacyna lub norfloksacyna, kawa może przedłużyć obecność kofeiny w organizmie, wywołując objawy takie jak kołatanie serca i niepokój. Nie wspominając o lekach przeciwzakrzepowych, takich jak warfaryna, w połączeniu z kofeiną mogą zwiększyć ryzyko krwawień, jak wskazują badania Uniwersytetu Johnsa Hopkinsa. Dlatego zawsze warto skonsultować się z lekarzem, zanim włączysz kawę do swojej codziennej rutyny, jeśli przyjmujesz leki na receptę. A teraz powiedz mi, czy zdarzyło ci się łączyć kawę z którymś z tych produktów i nie wiedziałeś o ryzyku? Napisz w komentarzu „kawa bez przesady”, jeśli te informacje cię zaskoczyły. Teraz, gdy już wiesz, jakie zagrożenia kryją się w popularnych połączeniach z kawą, łatwiej zrozumieć, dlaczego tak ważne jest, aby przyjąć bardziej świadome nawyki. Sekret nie polega na tym, żeby całkowicie zrezygnować z kawy, wręcz przeciwnie. Może być ona potężnym sprzymierzeńcem zdrowia, pod warunkiem, że spożywasz ją z umiarem i we właściwy sposób. Najlepiej wybierać kawę filtrowaną lub przelewową, bez dodatku rafinowanego cukru. I oczywiście zachować umiar, od 2 do 4 małych filiżanek dziennie, zgodnie z zalecanym limitem, aby zapewnić sobie wszystkie korzyści bez szkody dla organizmu. Ważne jest również, aby unikać kawy po godzinie 16. To pomoże chronić Twój sen, a co za tym idzie zdrowie mózgu. I pamiętaj, aby pić dużo wody w ciągu dnia, zwłaszcza jeśli regularnie pijesz kawę. Utrzymanie odpowiedniego nawodnienia zapobiega skutkom ubocznym, takim jak bóle głowy i drażliwość. Poważne badania już dowiodły, że świadome włączenie kawy do diety w zrównoważony sposób może przynieść niesamowite rezultaty. Badanie Predimed przeprowadzone w Hiszpanii wykazało, że osoby pijące kawę z umiarem i stosujące zdrową dietę zmniejszyły ryzyko chorób neurodegeneracyjnych i problemów sercowo-naczyniowych aż o 30%. Innymi słowy, małe zmiany w codziennych nawykach mogą mieć decydujące znaczenie dla ochrony Twojego mózgu i serca przez wiele lat. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znak, że naprawdę dbasz o swoje zdrowie. Dlatego skorzystaj z okazji i zasubskrybuj kanał, zostawiając także łapkę w górę. To dla mnie sygnał, że cenisz treści, które naprawdę mogą zrobić różnicę w Twoim życiu. A jeśli kochasz kawę tak jak ja, napisz w komentarzu „kocham kawę”, żebym wiedział, że byłeś ze mną do końca. A teraz potrzebuję Twojej uwagi. Na ekranie pojawił się kolejny film, który może być brakującym elementem, byś jeszcze lepiej zadbał o swoje zdrowie. Trzy popularne połączenia z ziemniakami, które przyspieszają rozwój ALZHEIMERA i raka. Zacznij unikać ich już dziś. Kliknij teraz i dowiedz się, czego prawie nikt ci nie mówi.